Sobie poluzę ładnie. Zanurzacz jest. Dolny pas biodrowy sobie też dociągnij. Tak, tak, tak. Wziąć za dwie te. Nie, nie, to zostaw. To zostaw.
Na dziewięćdziesiąt centymetrów puszczam, no.
To zapnij.
dziewięćdziesiąt centymetrów się sam automatycznie włączy.
I wystają ci te stoki. Dopnij sobie już na boki.
Na dziewięćdziesiąt. dziewięćdziesiąt centymetrów, no. I wtedy tylko podświetlenie jest tutaj nacisnąć.
I to podwój.
I to jest wszystko, nie?
Właśnie, żeby ci nie
Okej?
Pokazuje permanentnie czas i
Jak będziesz miał luzy, to ci będzie
Czas
głębokość.
korygowało.
głęboko.
A czas sam się uaktywnia?
Krzysztof, a dlaczego idziesz tyłem?
dziewięćdziesiąt centymetrów.
Od dziewięćdziesięciu centymetrów. Jak będzie za szybkie wynurzanie, będzie pikał.
Do ręki sobie.
Tego nie było w scenariuszu, żebyś szedł tyłem.
No to pokaże czas dekompresyjny, czyli tam dwie trzy minuty.
Nie rób siary, no.
Dla niego mega trzeba stanąć.
<laughs>
Czyli pokaże czas i głębokość.
Dobrze, dobrze.
Kompas nie będziemy włączać.
Kamera ucieka.
Załóżmy, to nie ma pięćdziesiąt. Za trzy kompas też w razie czego. A to kompas jest zbędny.
I na
I teraz pokaż ładnie, jak się tutaj zdejmuje kamizelkę.
kamizelkę.
Tak, założyć.
Ale na wewnętrzną? Na zewnętrzną?
Nie, na zewnątrz, a czemu?
Tak?
No normalnie tak.
Aha, myślałem, że tak.
Nie, ja tak tutaj na piankę, żeby było czytelnie widać, nie?
No, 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 no. Myślałem, że...
Serducha nie będę dawał, bo nie potrzeba, nie? Bo serducha mam tu podpięte.
Nie, nie. Fajnie, nie.
Jak się głęboko pływa, to jest ważne, żeby tam pokazywało się wszystko też.
Czyli tylko prawym.
Tak, kładziemy butlę, prawo.
On się sam włączy, nawet jak on za chwilę się wyłączy.
Pełen profesjonalizm.
On się sam w wodzie włączy i tylko prawym nacisnę, to się podświetlenie włączy.
Aha.
Podświetlenie tak i tak nie, nie rykuje się głęboko, ale to on się włączy wtedy podświetlenie. I on wszystko sam pokaże.
Ok?
I podświetlenie się samo włączy, czy jednak na...
Nie, podświetlenie trzeba tu nacisnąć tym raz tym przyciskiem.
I potem się wyłącza?
Nie, potem ja go ustawiłem, że ma być na sto, potem jak już wychodzimy powyżej dziewięćdziesięciu, ono się samo już wyłączy.
No, widzę, że dużo, dużo, widzę, że dużo pozytywnych emocji. Problemów nie było.
A z komputerem się zaraz inaczej pływa.
Jak forma? Nie, czy czułeś? No nie, ja widziałem, że są postępy u niektórych.
Słuchaj, jak ja Robertowi nie tam przy wynurzeniu będziesz miał uwagę, nie? Czy na jakieś bóle, czy coś.
A to przy zanurzeniu.
Wynurzenie nie fajne.
Problem jest przy zanurzeniu. Bo wychodzić będziemy po stoku, natomiast zanurzać będziemy się przy linie. Więc idą, niech oni idą pierwsi, ja idę na końcu, żeby wiesz, na spokojnie.